Piasecki, korzystając z doświadczeń zdobytych w dzienniku A B C, postanowił wydawać własny tygodnik literacki Prosto z Mostu. Pismo ukazywało się od stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, aż do wybuchu drugiej wojny światowej. W artykule wstępnym zatytułowanym Prawo do twórczości pisał: Odarto człowieka z człowieczeństwa. Pozbawiono go największej rozkoszy ludzkiej, twórczości. Tę zarezerwowano dla elity. Szaremu człowiekowi niech wystarcza, że haruje, że żre i że może iść do kina. Praca stała się przekleństwem, a brak pracy to głód i nędza. Prawo do chleba bez prawa do pracy to jałmużna. Prawo do pracy bez prawa do twórczości jest niewolą. Do tygodnika Prosto z Mostu Piaseckiego pisali między innymi Jerzy Andrzejewski, Bolesław Miciński, Konstanty Ildefons Gałczyński, Kazimiera Iłłakowiczówna, Wojciech Wasiutyński, Jan Dobraczyński, Karol Irzykowski, Jerzy Waldorf czy Władysław Jan Grabski. Z upływem czasu Piasecki rozpoczął działalność wydawniczą. Drukował autorów piszących na łamach Prosto z Mostu, między innymi Gałczyńskiego i Andrzejewskiego, który tak go wspominał. Był najlepszym redaktorem, z jakim miałem okazję bliżej się zetknąć. Nieprzeciętnie inteligentny, wrażliwy. Stefan Kisielewski w swoim abecadle również podkreślał niezwykły talent redaktorski Piaseckiego. Po prostu potrafił. Do niego ciągnęli jak muchy do miodu. Nawet ludzie, którzy nie zgadzali się z jego linią, pisali dla niego. Ideowy przeciwnik Piaseckiego, Czesław Miłosz, po latach pisał. Niewysoki, szczupły człowiek w okularach, o wyglądzie typowego inteligenta. Piasecki w niczym nie przypominał swego imiennika Bolesława, wodza i blond bestię. Miał wąskie usta fanatyka i najwidoczniej spalał się w żarliwej służbie swojej patriotycznej idei. Nienawidził wszystkich tych, których uważał za wrogów Polski, wewnętrznych i zewnętrznych. Piasecki, świadomy zbliżającej się wojny, pisał w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest w Polsce spokój, opanowanie, gotowość. Psychicznie jesteśmy już na wojnę przygotowani. Zupełnie. Nie znaczy to, żebyśmy jej gwałtem chcieli, ale narzucona nie zaskoczy nas. Przyjdzie jak coś zwykłego, co zawsze spotkać naród może i co trzeba dobrze, jak najlepiej wypełnić.
Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.